Kocie. Dzisiaj ją tam widziałam, że była cewnikowana, bo pewnie nie chciała też...
Mhm.
Czy ja podejrzewam, bo ja, dla mnie to wygląda na psa domowego. Psy domowe też mają takie, że tak powiem, wstyd pewien, że chodzi o to, że ona od wczoraj nie chciała się wysiusiać, a dostała dość dużo płynów, więc musieliśmy ją dzisiaj zacewnikować.
Mhm. Pewnie było nauczona na zewnątrz.
Ja podejrzewam, że tak, mieliśmy tutaj psa takiego, który miesiąc tutaj siedział, to dopiero jak już był w takim stanie naprawdę ciężkim, to dopiero, że tak powiem, robił pod siebie, bo nie był w stanie wychodzić.
Mhm.
Ale nerki pracują, ale teraz czekamy, aż ona po prostu wyjdzie z tej najgorszej fazy, no bo to, to dzień, dwa, trzy po wypadku to jest taka najgorszy okres. No pierwsze dwadzieścia cztery godziny są najbardziej decydujące, a ona, że tak powiem, je przetrzymała, więc dokładnie.
Przytrzymała. Mm. To była głęboka rana tam?
Ta tutaj?
Tak.
Nie, właśnie to jest, znaczy ona niby tam penetruje dość głęboko, natomiast ani tam nie ropieje, ani nie ma dużego obrzęku. Próbowaliśmy założyć tam opatrunek, ale to nie jest miejsce zbyt fajne, a ją też denerwuje tutaj wszelkie manipulacje w tym rejonie, bo jest obolała po prostu.
Mhm. Mhm.
Więc na razie ma przemywane. Poza tym jest na antybiotyku też takim ogólnym i środku przeciwzapalnym, także tam nie powinno się nic rozwinąć.
Dobrze.